W tym filmie pokażę Ci strategię, za pomocą której byłem w stanie już kilka razy zabić starą wersję siebie po to, aby stworzyć nową, lepszą, taką, którą tak naprawdę chciałem się stać. I możesz mnie teraz zapytać, Kacper, ale dlaczego chciałbym zabijać obecną wersję siebie? Bo widzisz, prawda jest taka, że twoja obecna wersja ciebie była w stanie doprowadzić cię tylko i wyłącznie do tego miejsca, w którym jesteś na chwilę obecną. I gdyby miała wszystko to, co jest ci potrzebne do tego, aby osiągnąć ten cel, który ty chcesz osiągnąć, to tak naprawdę już byś ten cel osiągnął. Ale go jeszcze nie osiągnąłeś, co oznacza, że musisz stać się kompletnie nową osobą, która będzie w stanie tego dokonać. A to znaczy jedno, musisz się zmienić. I to radykalnie. Musisz dosłownie zbudować nową wersję siebie. Mentalnie, fizycznie oraz emocjonalnie. Wersję siebie, która będzie w stanie osiągnąć te cele. I w tym filmie pokażę Ci dokładnie krok po kroku, jak tego dokonać. A więc upewnij się, aby nie pominąć ani jednego fragmentu, bo jeśli opuścisz choć jeden krok z całego tego procesu, to nigdy nie uda Ci się dokonać żadnej rzeczywistej zmiany. Ale zanim do czegokolwiek przejdziemy, jeśli chcesz pracować ze mną jeden do jeden, aby przejść kompletną transformację z faceta, który czuje się niewidzialny, samotny i uzależniony od swoich złych nawyków, który odkłada wszystko na później, do mężczyzny z atletyczną, atrakcyjną sylwetką, żelazną, wręcz niezłomną dyscypliną i życiem, które sam projektujesz i z którego jesteś naprawdę dumny, to na chwilę obecną szukam pięciu ambitnych facetów, którzy są gotowi zainwestować w siebie i przejść tą transformację w ciągu dziewięćdziesięciu dni pod moim bezpośrednim mentoringiem. Jeśli zostaniesz zaakceptowany do pracy ze mną, oto jak będziemy pracować przez następne dziewięćdziesiąt dni. Po pierwsze, otrzymasz spersonalizowany plan transformacji, za pomocą którego będziemy w stanie zauważyć Twoje wady oraz zalety i za pomocą którego będziemy w stanie po prostu zmaksymalizować Twój progres, tak abyś zaliczył największy możliwy progres w przeciągu tych następnych dziewięćdziesięciu dni. Tygodniowe, prywatne sesje jeden do jeden ze mną, więc co tydzień będziemy się spotykać jeden do jeden, twarzą w twarz, tak jak tutaj, gdzie będziesz w stanie zadać mi jakiekolwiek pytania, które tylko będziesz miał, dzięki czemu będę Ci w stanie pomóc tak bardzo, jak to jest tylko możliwe. Bezpośredni dostęp do mnie dwa cztery na siedem, więc poza spotkaniami co tydzień również będziesz mógł do mnie napisać o dosłownie dowolnej porze dnia, a ja Ci odpiszę i pomogę. Również otrzymasz mój kompletny, gotowy system transformacji, za pomocą którego byłem w stanie odmienić już tysiące ludzkich żyć na lepsze. Dostaniesz również accountability i tracking, czyli systemy, które upewnią się, że Ty robisz wszystko dobrze i regularnie i że jesteś nieustannie zmotywowany i zdyscyplinowany, oraz dostęp do sprawdzonych zasobów takich jak plany treningowe, dietetyczne i tak dalej, i tak dalej. Dostaniesz dosłownie wszystko, co działa i co również ja sam używam, aby dalej zaliczać postęp i co sam użyłem, aby ten postęp zaliczyć. Aczkolwiek to nie jest dla każdego, tylko dla tych, którzy rzeczywiście chcą zmienić swoje życie na lepsze. A więc jeśli jesteś jedną z tych osób, jeśli chcesz przestać odkładać wszystko na później i chcesz przekonać się o pełni swojego potencjału i stać się najlepszą wersją samego siebie i chcesz, abym ja osobiście Ci w tym pomógł, to kliknij w link poniżej i wypełnij aplikację. A wybiorę pięciu, którzy będą najbardziej zdeterminowani. Ale teraz wracamy już do filmu. Pamiętam, że właśnie ja na przykład wielokrotnie w swoim życiu już udało mi się zabić starą wersję siebie, aby stać się tą nową. I żeby dokonać transformacji z tego przegrywa, którym kiedyś byłem, w tą osobę, którą jestem teraz, musiałem to zrobić kilka razy, ponieważ prawda jest taka, że Jeśli mnie nie znasz, to ja na przykład przez większość swojego życia byłem kompletnym kurwa przegrywem, tak naprawdę. Chciałem mieć atrakcyjną sylwetkę, ale nigdy nie potrafiłem zdyscyplinować się do tego, żeby zacząć rzeczywiście trenować. Chciałem zerwać ze swoimi złymi nawykami, takimi jak pornografia czy gry komputerowe, z którymi miałem ogromny problem kiedyś, bo potrafiłem dosłownie walić konia po siedem razy dziennie i grać kurwa w C S A po osiem dziesięć godzin dziennie, więc byłem kurwa kompletnym przegrywem, stałem ze sylwetką skinny fat, który nienawidził siebie i swojego życia i byłem kompletnym kurwa przegrywem. I wielokrotnie próbowałem to zmienić, ale nigdy nie byłem w stanie tego kurwa dokonać. Cały czas próbowałem się zmienić, ale nic się nie zmieniało w moim życiu, no nie? Było tak, że ja zaczynałem trenować przez parę tygodni, po czym kurwa odpuszczałem, no nie? I wracałem do tego, gdzie byłem wcześniej. I tak się kurwa cały czas ten cykl powtarzał. I źródłem tego problemu właśnie, źródłem dla problemu, dla którego ja nie byłem w stanie się zmienić, było to, że ja cały czas operowałem z tego samego mindsetu. Ja operowałem z tego mindsetu, że ja próbuję się zmienić. Rozumiesz, o co chodzi? Że nie, że ja się zmieniłem, tylko że ja próbuję się zmienić. Ja nadal w swoich oczach, w swojej własnej głowie widziałem się jako osobę, która chce zacząć, a nie jako kogoś, kto już tym jest, kto już robi tą daną rzecz regularnie. Ja nie widziałem się jako ktoś, kto trenuje regularnie, tylko widziałem się jako osoba, która chce zacząć trenować regularnie. I to był fundamentalny błąd, który ja cały czas popełniałem, bo widzisz, prawda jest taka, że każdy z nas ma swoją własną tożsamość. I ta tożsamość jest zbudowana z wszystkich doświadczeń, przez które my przeszliśmy jak do tej pory przez całe nasze życie. Wszystkie te doświadczenia, wszystko przez co przeszliśmy w naszym życiu, uformowało tą osobę, którą my jesteśmy dzisiaj. I przez to, że my jesteśmy jakąś tą daną osobą, my robimy jakieś te rzeczy, tak? Najprostszy przykład, stary. Jeśli jesteś chrześcijaninem, nie pójdziesz do meczetu, pójdziesz do kościoła. Tak samo jeśli jesteś muzułmaninem, ty nie pójdziesz do kościoła, ty pójdziesz do meczetu, ponieważ to jest twoja tożsamość i ta tożsamość dyktuje, co ty robisz, gdzie idziesz, jakie czynności podejmujesz, jak myślisz i tak dalej. Wszystko, co robisz, jest dyktowane przez tożsamość, przez to, jak ty widzisz samego siebie. Jeśli widzisz siebie jako osobę, która lubi rocka, czy też jest rockowcem, czy coś, najprawdopodobniej będziesz ubierał się w ten sposób. Wiesz, o co chodzi? Więc twoja tożsamość dosłownie dyktuje to, jak wygląda twoje życie, jak wyglądasz ty i co robisz i tak dalej. I powód, dla którego ty robisz wszystkie te rzeczy, które robisz, tak? Czyli na przykład, nie wiem, opierdalasz się. No nie, bo możesz mieć taki problem. Ja też kiedyś miałem taki problem. Opierdalasz się, nie chodzisz na siłkę, a chcesz zacząć chodzić na siłkę. Robisz te złe nawyki, a nie chcesz ich, kurwa, robić. Wiesz, o co chodzi? Chcesz zagadywać do lasek, ale boisz się to zrobić, nie robisz tego, kurwa, no nie? Jest taki, ponieważ ty widzisz siebie jako osobę, która właśnie żyje w ten sposób, która robi te złe nawyki, która nie chodzi na siłownię. Wiesz, o co chodzi? Która nie zagaduje do tych lasek, bo się boi, bo uważa, że jest chujowa z laskami, no nie? Twój umysł, twoja podświadomość nigdy nie pozwoli ci wyjść poza ten kwadracik właśnie, w którym się teraz znajdujesz. Twoja tożsamość to jest taki kwadracik, w którym ty się znajdujesz na chwilę obecną. I twoja podświadomość za każdym razem, jak ty będziesz próbował wyjść poza ten kwadracik, powie, a kurwa, wracaj z powrotem, cwelu pierdolony, nie? To nie jesteś ty, kurwa, wracaj tam, gdzie byłeś, wracaj do kwadracika, wracaj do bycia przegrywem. Tym jesteśmy. Jesteśmy przegrywem. Przestań robić rzeczy, które robią wygrani. My nie jesteśmy wygranymi. Wiesz, o co chodzi? Więc dopóki ty nie zmienisz swojej tożsamości, nie staniesz się osobą, która, dla której te rzeczy są niby naturalne, To ty nigdy nie będziesz w stanie zmienić swojego życia, ponieważ twoja podświadomość będzie cię cały czas samosabotować przed dokonaniem progresu. Więc jaki jest klucz do rzeczywistej zmiany swojego życia? Jaki jest sekret do zmiany swojego życia? Sekretem jest zmiana tożsamości. Musisz zabić to, kim byłeś do tej pory, popełnić mentalne samobójstwo, niedosłowne oczywiście, żebyś mi się kurwa na linę nie pierdolnął teraz. Mentalne samobójstwo, aby stać się kompletnie nową wersją siebie, aby zrobić miejsce dla tej kompletnie nowej wersji ciebie, którą ty musisz się stać, aby osiągnąć swoje cele. Rozumiesz? Ta wersja ciebie teraz, która się opierdala i wdupca kurwa gówno i nie chodzi na siłownię, nie będzie w stanie zbudować atrakcyjnej sylwetki. Żeby zbudować atrakcyjną sylwetkę, ty musisz stać się osobą, która trenuje cztery razy w tygodniu, która je trzy tysiące trzysta kalorii dziennie. Wiesz, znaczy, to zależy od ciebie, tyle ja jem, więc ja mówię na swoim przykładzie, wiesz o co chodzi. Która śpi te siedem osiem godzin. Wiesz o co chodzi? Musisz stać się tą kurwa osobą. Musisz zmienić swoją tożsamość, musisz zacząć patrzeć na siebie jako na osobę, która robi wszystkie te rzeczy. I dopóki nie zmienisz swojej tożsamości, nie zmienisz swojego życia. Jest to kurwa najistotniejsza rzecz, jaka tylko może być w całym dziale rozwoju osobistego. Dlatego właśnie tak często o tym wspominam w swoich filmach i dlatego tak istotnym jest to, żebyś tego dokonał, bo dopóki tego nie zrobisz, nie zmienisz swojego życia na lepsze. A więc jak zmienić swoją tożsamość? Jak rzeczywiście to zrobić? Jak poprawić swoje życie na lepsze? Jak stać się tą osobą, którą musisz się stać, aby osiągnąć swoje cele, którą chcesz się stać? Jak przestać być tą kurwą leniwą, którą jesteś teraz? Proste! Podzielimy sobie to na cztery kroki, tak aby ułatwić ci cały proces, tak bardzo, jak to jest tylko kurwa możliwe, żebyś już mi nie pisał w komentarzach: ej Kacper, bo ja cię oglądam kurwa już dwa lata i ja dalej kurwa nie mogę nic zrobić ze swoim życiem, dalej się nie zmieniłem. Zamknij kurwa pizdę, gościu, serio. Jakbyś kurwa robił wszystko to, o czym ja mówię w moich filmach, to już byś był tą osobą, którą zawsze chciałeś być. Ale że się opierdalasz, to dalej jesteś tą samą kurwą, którą byłeś rok temu, dwa lata temu, trzy lata temu, kurwa, odkąd mnie oglądasz. Takie są kurwa fakty. Przepraszam bardzo, nie mam zamiaru ci kurwa tutaj słodzić. Nie od tego kurwa jestem. Jestem od tego, żeby ci pomóc, a czasami, żeby ci pomóc, muszę ci wypierdolić takiego ojcowskiego liścia, bo inaczej kurwa nie zmienisz swojego życia w żaden sposób. Także zamknij pizdę teraz kurwa i posłuchaj, co ci powiem, ponieważ dwa razy kurwa nie będę powtarzał, a ojciec wiecznie żył nie będzie. A więc krok pierwszy to ustal precyzyjnie cel, czyli dokładnie to, co chcesz osiągnąć. Bo to jest problem z ludźmi. dziewięćdziesiąt kurwa bodajże chyba ileś procent ludzi nigdy nie wyznacza sobie celów w życiu i zastanawiają się, dlaczego moje życie jest takie kurwa chujowe, bo jesteś kurwa idiotą! Jebanym debilem, kurwa, tumokiem. Jak ty masz cokolwiek osiągnąć? Jak ty masz zmienić swoje życie? Jak ty nawet nie wiesz, na jakie to życie chcesz zmienić to swoje obecne, kurwa? Jak ty masz cokolwiek osiągnąć, kiedy ty nawet nie wiesz, co ty chcesz osiągnąć? Jebany debilu!
Więc pierwszy krok to dokładnie ustal, co chcesz, kurwa, osiągnąć w życiu. Kurwa! Chłopie! Ja ci tego nie powiem, kurwa. Twoja mama ci tego nie powie, kurwa. Twój wujek Staszek, kurwa, Stefek ci tego nie powie, kurwa. Twój nauczyciel ci tego nie powie, kurwa. Twój ulubiony influencer, kurwa, Kacper Bloński czy inny cwel, kurwa. Są wszyscy przycweleni, szczerze. Ci, kurwa, nie powie, co ty masz zrobić w swoim życiu. Ty musisz, kurwa, sam się nad tym zastanowić, więc zastanów się, kurwa, nad tym. Użyj tej, kurwa, makuwy, co masz tutaj, przez kilka pierdolonych minut, kurwa. Uaktywnij ją chociaż raz do tego, do czego została stworzona i zastanów się nad tym, czego ty, kurwa, chcesz od życia, chłopie. Co ty chcesz osiągnąć? Kim ty chcesz być, kurwa? Myślałeś w ogóle o tym kiedyś? Czy tak, kurwa, idziesz całe życie przez na autopilocie, kurwa, bierzesz to gówno i... Potem, kurwa, siadasz przed kompem i... Wiesz, o co chodzi, kurwa? Weź się w garść! Widzisz, jak ty wyglądasz? Ty wyglądasz, kurwa, jak debil. Którym, kurwa, jesteś zresztą. Takie są fakty, kurwa. Ale nad tym popracujemy spokojnie. A więc, jeszcze raz. Co chcesz osiągnąć? Jak chcesz wyglądać, kurwa? Ile chcesz zarabiać? I z czego chcesz zarabiać, kurwa? Wiesz, o co chodzi? Chcesz mieć kilka dupeczek, kurwa, czy jedną? Wiesz, o co chodzi? Jak te dupeczki będą wyglądać? Czy jak ta dupeczka będzie wyglądać, kurwa? Wiesz, o co chodzi, mordo? Zastanów się nad tym wszystkim, kurwa. Zastanów się nad tym wszystkim, bo jak się nad tym nie zastanowisz, to ty, kurwa, nic nie zrobisz w życiu. Więc zastanów się nad tym. Po pierwsze, co chcesz osiągnąć? Po drugie, teraz, ważniejsza rzecz. W sumie nie ważniejsza, bo bez tej pierwszej, kurwa, to nie zrobisz tego drugiego. Więc, kurwa, wszystko jest równo, równoznacznie, kurwa, istotne. Kolejna rzecz. Ustal, kim musisz się stać, żeby to osiągnąć. Czyli, jak żyje ta osoba, którą chcesz się stać? Która jest w stanie osiągnąć te twoje cele, te twoje cele. Jak ta osoba myśli? Jakie ma nawyki? Jak się czuje? Jakie ma przekonania? Zastanów się, kurwa, nad tym i wypisz sobie to wszystko dokładnie, kurwa. Jeśli chcesz zbudować atrakcyjną sylwetkę, jak żyje ta osoba? No, najprawdopodobniej trenuje cztery do pięciu razy w tygodniu. Okej, spoko. Co jeszcze robi? No, na pewno liczy kalorie. Okej, spoko. Co jeszcze robi? No, na pewno dba o swój sen. Okej. Co jeszcze robi, kurwa? No, pewnie jeszcze robi jakieś cardio, kurwa, żeby, nie ula- żeby się nie ulać. Okej, spoko, zajebiście. Git, co jeszcze robi? No, pewnie się rozciąga, kurwa, tam powiedzmy dwa razy w tygodniu, bo żeby nie być, kurwa, zbyt spiętym, no nie? Okej, kurwa, co jeszcze robi? No, pewnie je zdrowo, nie wpierdala gówna. Wiesz, o co chodzi? To jest, kurwa, proste. To jest, kurwa, proste. Więc przestań robić z siebie ofiarę, kurwa. Wypisz sobie to wszystko dokładnie, tak bardzo, jak to jest tylko możliwe. Im bardziej, im dokładniej określisz to, co chcesz osiągnąć i im dokładniej określisz to, kim musisz się, kurwa, stać, aby to osiągnąć, tym większa szansa jest na to, że to zrobisz. Masz to zrobić dosłownie do autystycznego, kurwa, levelu. Dosłownie. Do autystycznego levelu. Stary, ja nie mówię ci niczego, czego ja sam nie robię. Ja mam to rozpisane w ten sam sposób. Ja mam dokładnie, kurwa, rozpisaną swoją wizję na życie.
Jak ja będę wyglądał, kurwa, dokładne zdjęcie sylwetki, kurwa, jakiej chcę, dokładny samochód, kurwa, jaki sobie kupię za parę lat, czy za parę miesięcy może nawet, kurwa, szczerze powiedziawszy. Dokładnie to, kurwa, jak ma wyglądać, jak, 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 gdzie będę mieszkał, kurwa, z kim i tak dalej. Ja mam dokładnie określone to, gdzie dążę. I mam również rozpisany dokument, kim muszę się stać, jak operuje ta osoba, którą chcę być. Tak? Jakie ma myśli, jakie ma przekonania, jakie ma nawyki, co robi na co dzień. Wiesz, o co chodzi? Jakie ma schematy i tak dalej, kurwa, jak myśli i tak dalej. Mam wszystko to dokładnie określone i codziennie sobie to, kurwa, czytam. Dzięki czemu ja, kurwa, codziennie po prostu programuję swój umysł, aby prowadził mnie do tej, kurwa, wizji. Rozumiesz, o co chodzi? Także to jest druga rzecz. Ustal to, kim musisz się stać. Trzecia rzecz. Zacznij widzieć siebie jako tą osobę. Zacznij zachowywać się jak ta osoba, okej? Nie myślisz już teraz, że okej, zaczynam chodzić na siłownię. Nie. Ty myślisz, jestem gościem, który trenuje codziennie, czyli je, czy tam jestem gościem, który trenuje y, cztery razy w tygodniu, czy pięć razy w tygodniu. To jest dla mnie normalne, okej? Zacznij po prostu działać jak ta osoba, bo kiedy zaczniesz działać jak ta osoba, za niedługo zaczniesz myśleć jak ta osoba, zaczniesz czuć się jak ta osoba, przez to ty po jakimś czasie dosłownie staniesz się tą osobą. Ale zanim staniesz się tą osobą w rzeczywistości, tak, ty najpierw musisz się stać nią w swoim, kurwa, umyśle, ponieważ wszystko jest kreowane z twojego umysłu. Ktoś stworzył tą bluzę, ponieważ najpierw ją sobie, kurwa, wyobraził. Rozumiesz to, kurwa? Ktoś stworzył to biurko, przed którym teraz siedzę, ponieważ ktoś kiedyś sobie to wyobraził. Ktoś stworzył ten mikrofon, bo najpierw go sobie wyobraził. Wszystko, co jest wokół ciebie, jest elementem czyjejś wyobraźni. Jest manifestacją czyjejś wyobraźni. Nawet świat wokół nas jest manifestacją wyobraźni Bożej. Bo wyobraźnia, kreatywność to jest cecha Boża, którą Bóg zakorzenił w nas, jako że jesteśmy Jego dziećmi. I my posiadamy tą samą umiejętność, co On. Możemy tworzyć. Możemy tworzyć naszą rzeczywistość poprzez naszą wyobraźnię i poprzez nasz umysł, poprzez nasze myśli. Więc ty najpierw musisz stać się tą osobą w swoim umyśle, a dopiero wtedy rzeczywistość zacznie dosłownie zakrzywiać się, kurwa, do twoich pragnień, do twojej wizji. Okej? Tak to, kurwa, działa. I numer cztery, działaj w zgodzie z tą nową tożsamością. Bez negocjowania, bez tego, że dzisiaj mi się nie chce, a, ble, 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 ble. Zamknij, kurwa, mordę. Chcesz osiągnąć ten sukces, czego, kurwa, nie chcesz. A jak nie chcesz, to wypierdalaj. Ja nie mam zamiaru tracić swojego czasu na takich ludzi jak ty, kurwa. Ja wiem, że to obejrzą, kurwa, ludzie, którzy rzeczywiście traktują to na poważnie i rzeczywiście zmienią swoje życie na lepsze. Ale ja wiem, że to też obejrzą, kurwa, przegrywy, które są jebanymi przegrywami i chuj im w pizdę, nie? Wiesz, o co chodzi? Na tych ludzi mam wyjebane. I teraz tylko i wyłącznie od ciebie zależy to, czy, kurwa, będziesz należał do tej jednej grupy, czy do tej drugiej grupy. A jeśli chcesz należeć do tej grupy, która wygrywa, która osiąga swoje cele, która przekona się o tym, Jaka jest pełnia ich potencjału, która przekona się o tym, jak piękne może być życie, która kiedyś, kurwa, na swoim łożu śmierci będzie wspominać o tym, jak zajebiste było ich życie, to nie ma, kurwa, negocjacji. Nie ma negocjacji, czy mi się chce, czy mi się nie chce, czy powinienem to zrobić później, czy teraz. Wszystko robisz, kurwa, teraz. Działasz i masz w piździe to, jak się czujesz. Jako mężczyzna powinieneś mieć w piździe, kurwa, swoje emocje, okej? Ty powinieneś mieć wyraźne cele i wie, powinieneś wiedzieć dokładnie to, co masz, kurwa, osiągnąć i tak dalej i do tego po prostu ku temu, kurwa, działać. I tyle, stary. Okej? Nie ma tutaj, kurwa, zastanawiania się, nie ma myślenia, nie ma gdybania. Ty, kurwa, działasz. Działasz i chuj. Jako mężczyzna ty masz zrobić to, co powinieneś zrobić, to jest twoje zadanie i chuj. Emocje nie wchodzą tutaj w żadną, kurwa, rachubę, nie mają mi-, nie ma na, nie ma na nie miejsca w tym, kurwa, działaniu, okej? Jeżeli chcesz osiągnąć sukces, działanie wygląda następująco. Kierunek, działanie równa się sukces. Widzisz tam gdzieś, kurwa, emocje? Samopoczucie? Motywację? Nie. Właśnie. Więc zamknij pizdę. Teraz jest jeszcze jedna naprawdę, kurwa, istotna rzecz, którą musisz wiedzieć, żeby nie odpaść, żeby się nie poddać i to jest naprawdę, naprawdę istotne. Mianowicie to, że na początku będzie trudno. Pierwsze kilka tygodni będzie najcięższe, ponieważ pierwsze kilka tygodni to jest czas, w którym twoja stara tożsamość obumiera. Ona dosłownie umiera, więc będzie próbowała cię przekonać do tego, żebyś ty wrócił do tego, kim byłeś wcześniej, ponieważ ona nie chce, kurwa, umrzeć, więc będzie ci wmawiała, że a, ostatnio byłeś regularny na siłowni, chodziłeś cały czas na siłownię, to odpuść sobie ten trening dzisiaj. Albo trzymałeś tą dietę czysto ostatnio cały czas, to odpuść sobie dzisiaj, zjedz sobie tego jednego cheat mealka, przecież nic się nie stanie, no nie wiesz, o co chodzi. Ona będzie walczyć, ona będzie cię demotywować, ona będzie cię próbować przekonać do tego, żebyś wrócił do tego, kim byłeś. Ty będziesz musiał, kurwa, wtedy z nią walczyć. Będziesz musiał stanąć sztywno i powiedzieć jej, a, a, no, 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 kurwa, nie ma chuja, pierdol się, nie chcę, kurwa, cię dłużej znać, ty zdradziecka kurwo, mam za dużo szacunku do samego siebie, mam jedno życie, nie mam zamiaru go, kurwa, zmarnować, ponieważ byłem twoim pierdolonym niewolnikiem. Pierdol się, chcę więcej od życia i ty mnie, kurwa, przed tym lepszym życiem nie powstrzymasz. Pierdol się. To jest dosłownie mindset, który ty musisz, kurwa, mieć, stary. Bo jeżeli nie będziesz miał tego mindsetu i dasz się przekonać tej piździe z tyłu głowy, która będzie cię próbować przekonać do tego, żebyś wrócił do tego, kim byłeś, to ty, kurwa, wrócisz do tego, kim byłeś. A powiedz mi, czy chcesz wrócić, kurwa, do tego, kim byłeś? Czy chcesz dalej być tą osobą, którą jesteś teraz? Jeśli oglądasz ten film, to znaczy, że kurwa nie. Więc wybór jest chyba, kurwa, czysty. Tak? Klarowny wobec tego, co powinieneś zrobić. Dlatego będziesz musiał z nią walczyć, ale stary, to jest kilka tygodni walki, aby przeżyć całą resztę swojego życia w chwale. A więc powiedz mi, czy nie warto? No, według mnie warto. Gdybyś wiedział, że po tych kilku tygodniach, że te, że te kilka tygodni, że ty przecierpisz te kilka tygodni, ale potem będziesz mógł cieszyć się za jakiś czas swoimi upragnionymi celami, wszystkimi tymi marzeniami, które zawsze miałeś, to czy przetrwałbyś te, kurwa, kilka tygodni? Te kilka tygodni bólu, poświęcenia dyscypliny? Przetrwałbyś, no nie? A więc dlaczego by tego, kurwa, nie zrobić?
Kilka tygodni, stary, dla całego życia w chwale. Bo to jest kilka tygodni cierpienia, stary. Po tych kilku tygodniach ty już będziesz robił te wszystkie rzeczy automatycznie. Bo to stanie się częścią twojej nowej tożsamości. Ale zanim ty staniesz się tą nową osobą, będziesz musiał zabić tą starą wersję ciebie. A to boli. Ale ten ból to jest cena, którą musisz zapłacić, aby stać się tym, kim zawsze chciałeś być. Bo tak działa świat. Ok? Sukces musi być trudny, ponieważ gdyby był łatwy, to każdy by go był w stanie osiągnąć. A gdyby każdy go miał, to jaką by to miało wartość, stary? Powód, dla którego rzeczy są wartościowe, jest taki, ponieważ są one ciężkie do zdobycia. Powód, dla którego ludzie cię podziwiają, kiedy masz zajebistą sylwetkę, jest taki, ponieważ wiedzą, ile ty musiałeś poświęcić, aby tą sylwetkę zbudować. Okej? Dlatego nie narzekaj, że jest ciężko, a wręcz przeciwnie, dziękuj Bogu za to, że jest ciężko. Ponieważ to sprawia, że ty się wyróżniasz na tle innych. To sprawia, że ty jesteś specjalny. To sprawia, że ty masz szansę się wyróżnić. To sprawia, to sprawia, że inni nie będą w stanie za tobą nadążyć. Więc kiedy będzie ci ciężko, pamiętaj o tym. Ciesz się z tego, ciesz się z tego, bo to znaczy, że nikt inny nie będzie w stanie za tobą podołać. Pamiętaj o tym. Teraz jeszcze takie bonusy, które mogą ci przyspieszyć przemianę, to po pierwsze jest to codzienna wizualizacja, która może trwać nawet pięć minut, stary, gdzie po prostu ty siadasz, relaksujesz się, bierzesz kilka głębokich wdechów i wizualizujesz sobie siebie jako już tą osobę, którą chcesz być. Jeśli chcesz mieć zajebistą sylwetkę, wizualizujesz się, sobie siebie, wyobrażasz sobie siebie z tą swoją wymarzoną sylwetką, jak na przykład jesteś na siłowni i zrobiłeś właśnie ciężką serię i wiesz, jesteś spompowany i flexujesz, kurwa, przed lustrem, no nie masz takiej, kurwa, ale zajebiście wygląda, no nie wiesz, o co chodzi. To jest właśnie wizualizacja, którą możesz sobie robić i to możesz dosłownie, wiesz, jakby dostosuj to do swoich, do swoich celów, no nie? Ja tu sylwetkę daję jako przykład, bo jest po prostu bardzo prosta i coś, z czym się jestem w stanie utożsamić, aczkolwiek to możesz dosłownie dopasować do wszystkiego. Po prostu wizualizuj sobie siebie codziennie jako tą osobę, którą chcesz być, bo to również programuje twoją podświadomość, aby ona czuła się komfortowo z tym, przez co również zaczniesz za niedługo patrzeć na siebie jako tą osobę, no nie? Również kolejna rzecz to ambitny cel raz w roku, czyli raz w roku według mnie powinieneś sobie ustalić taki naprawdę ambitny cel, który wręcz zmusi cię do zmiany. Dla mnie na przykład w tym roku to był półmaraton, jako że ja nie lubię biegać, nienawidzę biegać, nigdy nie lubiłem biegać i nigdy nie biegałem w życiu, poza tam jednym okresem czasu, gdzie troszeczkę więcej biegałem, ale to i tak nie było nic wielkiego, więc ten półmaraton to było dla mnie naprawdę kurwa duże wyzwanie i wymagało ode mnie ogromnej ilości poświęcenia, ale na szczęście byłem w stanie go przebiec. Tutaj mam medal, pokazałbym ci, ale się chyba... O, nie, kurwa, jest za doniczkę zahaczony, więc bym rozpierdolił doniczkę, także może nie będę tego robił. Ale jeśli oglądałeś inne moje filmy, to widziałeś ten medal. To było dla mnie ogromne wyzwanie, było to bardzo budujące, dosłownie stałem się kompletnie nową osobą, bo musiałem się stać kompletnie nową osobą, mentalnie i fizycznie, aby tego dokonać, więc to było bardzo wartościowe doświadczenie i w tym następnym roku jeszcze nie wiem dokładnie co to będzie dla mnie, Już mam pewne plany, podejrzenia, ale też sobie wyznaczę jakiś ambitny cel właśnie, żeby zmusić się do zmiany i rozwoju. Najważniejszym jest to, żebyś pamiętał, stary, że komfort zabija rozwój i tylko poza strefą komfortu następuje transformacja. Dlatego naprawdę istotnym jest to, żebyś wystrzegał się komfortu jak ognia, ponieważ komfort to jest zabójca potencjału każdego mężczyzny, każdego człowieka, więc wyrzekaj się komfortu i spraw, aby dyskomfort stał się twoją nową strefą komfortu. Aby wychodzenie ze strefy komfortu stało się dla ciebie nową strefą komfortu. Ponieważ możesz albo wybierać tymczasowy komfort, albo wieczną chwałę. Jedno albo drugie, stary. Jedno albo drugie. Możesz albo poświęcić teraźniejszy komfort na rzecz bycia kimś wielkim w przyszłości, albo możesz poświęcić bycie kimś wielkim w przyszłości na rzecz chwilowej przyjemności tu i teraz. Ale jeśli poświęcisz to na rzecz tej przyjemności tu i teraz, to w przyszłości będziesz tylko cierpieć. Bo życie tak naprawdę, stary, rozchodzi się wokół cierpienia. Możesz albo cierpieć i być nikim, tak? Robić te wszystkie przyjemne rzeczy, które są przyjemne tu i teraz, ale być kurwa nikim, być totalnym przegrywem. Albo możesz cierpieć tu i teraz, robiąc te wszystkie ciężkie rzeczy, jak trenowanie, pracowanie i tak dalej, rozwój osobisty, ale w przyszłości możesz cieszyć się byciem kimś zajebistym. A więc jak widzisz, w obu przypadkach cierpisz, ale tylko jedno cierpienie przynosi jakąś nagrodę w przyszłości. A więc od ciebie zależy to, które z tych cierpień wybierzesz. Ale ja już podjąłem swój wybór. Więc teraz przyszła pora na ciebie. Teraz, tak jak to wspominałem na początku, jeśli chcesz pracować ze mną jeden do jeden, aby przejść kompletną transformację z faceta, który czuje się niewidzialny, samotny, uzależniony od swoich złych nawyków, który odkłada wszystko na później i po prostu czuje, że nie jest, żyje na pełni swojego potencjału, do mężczyzny z atletyczną, atrakcyjną sylwetką, żelazną dyscypliną i życiem, które sam projektujesz i z którego naprawdę jesteś dumny, to na chwilę obecną szukam pięciu ambitnych facetów, którzy są gotowi zainwestować w siebie i przejść tą transformację w ciągu najbliższych dziewięćdziesięciu dni pod moim bezpośrednim mentoringiem. I słuchaj, tak jak mówiłem, to nie jest dla każdego, dlatego jeśli ty czujesz, że jesteś gotów przestać udawać, że kiedyś zaczniesz, masz dość tego, jak wygląda twoje życie, masz dość życia jako cień tego mężczyzny, którym mógłbyś się stać i chcesz w końcu przyjąć pełną kontrolę nad swoim życiem i stać się najlepszą wersją samego siebie, z którego będziesz w stanie być dumny i z którego twoi bliscy, twoi rodzice, twoja kobieta, czy też twoja przyszła kobieta będą w stanie być dumni, to kliknij w link w opisie i wypełnij aplikację. A ja czekam na ciebie w środku. Aczkolwiek, tak jak mówię, wybieram tylko tych, którzy są na sto procent zdeterminowani, także jeżeli jesteś jedną z tych osób, to gorąco cię zapraszam. A ode mnie to tyle i pamiętaj, że szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro.